Czekaj, ja wyłączę, żeby tu nie było słychać.
Cześć widzowie, z tej strony oczywiście GR Marchocice zaprasza na odcineczek. Zapytacie się z czego i w ogóle.
No.
A mianowicie z mapy Sokole, czyli sąsiedzi ze Sokole. Nie będzie sąsiadów z połowy, ale macie za to sąsiadów.
Tak. Połowy nie będzie, tylko będzie sąsiedzi z Sokole i tyle.
Gdzie? No. Jak ktoś nie pamięta, to ze mną nagrywa Bartosz.
No i no, witam serdecznie w moich progach. Jakby co, to miałem wczoraj urodzinki, widzowie.
No.
No, najebany byłem i tyle. <laughs>
Tutaj widzowie przed odcinkiem udało mi się zasiać rzepak.
No.
Bartek atakuje.
No.
Bartek atakuje głównie teraz łąki.
Ja se gram solo. No.
Ja nie wiem co robimy.
Sam se gram.
Kosimy to.
Nie wiem, jak chcesz to kogoś. Mnie to obojętnie.
Ja nie będę kosił tego zboża. Ja wszystko na słomę koszę.
O, no to dobra. No i hashtagiem, a hashtag jaki dzisiaj będzie, no to
Ale ziarna z tego nie będzie.
wiem. Czekaj, bo się wtrąciłeś. A hashtagiem dzisiaj będzie kombajn, a tam przypniemy wam komentarz czy serduszko, no.
No, jaki kombajn będzie? Ma być na serii.
No i na serii jaki będzie kombajn, to wybierzecie sami, albo będzie, albo nie będziemy zdradzać. Nie będziemy zdradzać.
Na pewno to będzie, mogę powiedzieć tylko tyle, że marka Claas.
No, Claas będzie na pewno, albo coś tam jeszcze będzie.
Ale na pewno nie Lexion. Dobra, nie będziemy wam zdradzać, bo...
No. Nie będziemy wam zdradzać, to no. Także dzisiaj macie taki, jakby co,
Czekajcie widzowie chwilę.
no.
Bo ja muszę coś zrobić szybko.
Widzowie. Także widzowie,
Czekajcie. Muszę szybko.
subskrybujcie mojego kolegę, łapeczki w górę, komentarz i tyle. No.
Zobacz, co ci na Discordzie napisałem.
Zaraz zobaczę.
Ty tylko napisz tak czy nie. Zrobiłem tak, żeby widzowie, wiesz, o co mi chodzi.
Tak. Wiem. Czekaj, zobaczę.
Może to by wcale zły pomysł nie był.
Jak
Co? Jebany.
A fajny kombajn wymyśliłem, nie?
Ale skąd ty takie weźmiesz?
I uwierz mi, że na oryginalny, z ModHuba idzie go ściągnąć. I będzie tylko jeden mod, najwyżej na serii.
Ty, to już się nagrało?
Jeszcze, a co? A co kończyć musisz?
Nie, po prostu zakończ już może odcinek, co?
Czekaj, bo zaraz powiem najważniejsze widzom. Chciałem chociaż tylko odcinek z tego nagrać, jak zacząłem kosić.
No.
Czekaj, bo muszę na łąkę dojechać. Moje marzenie, widzowie, to jest dobić te 2 koła subów.
<coughs> O Jezu.
A wiesz, że ja będę tylko raz w roku brał wolne? W pracy.
Czemu?
Tylko wtedy, co będę jechał na urlop.
No.
Rozumiesz? Czy nie bardzo? Tak, bo wiecie, widzowie, w tym na następny rok, czyli 2023, będzie naprawdę konkretna akcja. Zapytacie się, co będziecie robić i w ogóle. Będzie totalny zwóz, po prostu tak zwany zryw drzewa z mojej działki, którą dostałem od dziadka. I po prostu to jest moje królestwo, w którym sobie rządzę. Ja chcę, robię tam co chcę. Po prostu należy to do mnie. I bardzo lubię tam pracować. Tylko trzeba się to narobić, bo nie było piły, wszystko siekierą rąbałem. <coughs> Jeszcze ze 7 fur, może z 8 fur drzewa jest. I jeszcze te stare parchy by my pościnali, te brzydkie drzewa.
Takie najgorsze, jakie mogą rosnąć. Chwasty w lesie. To jakby pościnał i by pozwoził, no. Może byś 10 fur by było. Bartek, zobacz, jaką mam kosiarkę.
No widzę, widzę. Fajną.
Także widzicie. Widzisz, Bartek, jak zasuwam?
No widzę, widzę.
Dobry pomysł miałem, nie?
No serio. No dobry.
Bo inna kosiarka by miała za ciężko z tym traktorem, nie?
No.
Także widzicie, widzowie. Powoli sobie kosimy. Mogło być wiadomo lepiej. Ej, co my z tą słomą będziemy robić?
Nie wiem, byle co zrobimy. Już się nagrał odcinek?
Łapkujcie, subskrybujcie kanał. I chcę, moje największe marzenie to jest 2 koła subskrypcji na tym kanale.
No.
Także trzymajcie się, do zobaczenia.